Witam, będzie to krótki film na temat kupna nieruchomości w U K od strony prawnej. Ja jestem prawnikiem, nie solicitorem, zajmuję się nieruchomościami od już kilku lat i chciałem podzielić się swoją wiedzą na ten temat. Więc najczęściej zadawane mi pytanie przez klientów to jest, jak długo to potrwa. I nigdy nie jestem w stanie klientowi powiedzieć, jak długo to potrwa. Jedyne, co mogę powiedzieć, to jest to, że jeżeli nie będzie większych komplikacji po drodze, to możemy założyć, że potrwa to jakieś sześć osiem tygodni. Natomiast niestety często są komplikacje, często są opóźnienia, braki i tak dalej, więc dopóki nie ma wymiany kontraktów, to nie ma nic pewnego. Dlatego zawsze mówię klientowi, żeby klientom, żeby, żeby nie dawali żadnych wypowiedzeń, jeżeli chodzi o wynajem, dopóki nie będzie wymiany kontraktów, bo, bo może się okazać, że pośpieszyli się niestety za bardzo i, i, i nagle, się, nagle są w sytuacji, gdzie kończy im się już notice przy wynajmie, a wymiany kontraktów jeszcze nie ma na horyzoncie. Także, także w, y, trzeba, trzeba ostrożnie, s, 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 y, trzeba być ostrożnym i trzeba być cierpliwym. Um, najczęstsze powody opóźnień przy, przy, przy zakupie to e, albo przykłady częst, częstych powodów opóźnień to na przykład e, przykłady to na przykład um, powiązana transakcja sprzedającego, czyli jeżeli mój klient, sprzedający mojemu klientowi ma swoje własne, swoją własną transakcję zakupu, to może się okazać tak, że mój klient już jest gotowy na zakupie, czyli już ma podpisany kontrakt, już wpłacił mi pieniądze na depozyt, natomiast sprzedający nie jest jeszcze na tym samym etapie na swojej transakcji zakupu. To jest ten tak zwany chain, dlatego często agenci, agenci nieruchomości e, zwracają na to uwagę, że jakaś transakcja jest chain free. Jest to atut tej sprawy, bo e, nie ma tego dodatkowego ryzyka, że, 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 że sprawa, sprawa może się nie powieść przez to, że sprzedającemu się nie udało z jego zakupem. Także faktycznie te, te łańcuchy są często niefortunne i często rzeczywiście w, wstrzymują całą transakcję. Może być tak na przykład, że, że sprzedający równolegle prowadzi, równolegle prowadzi jakąś swoją transakcję zakupu, więc wszystko wygląda, zapowiada się dobrze, ale na, na, nagle się okazuje już przy samym jakby końcu, że nie, że jednak nie może tego kupić, bo coś tam, że musi poszukać czegoś nowego, tak? Wtedy po załóżmy dwóch miesiącach okazuje się, że jakby jesteśmy w punkcie zero, tak?
Często przy leaseholdzie opóźnienia wynikają z powodu braku tak zwanego leasehold packu, czyli kwestie przy leaseholdzie musimy sprawdzić takie kwestie jak service charge, czy nie ma jakiegoś zadłużenia service charge, czy nie ma zadłużenia ground rent, czy nie ma jakichś wyłamań, naruszeń warunków dzierżawy, czy nie są planowane jakieś kosztowne remonty budynku. I tego typu informacje zawarte są w tak zwanym leasehold packu, czyli takim formularzu, który, który wypełnia freeholder. No i ponieważ freeholderowi tak naprawdę nie zależy na tej transakcji kupu i sprzedaży, bo nic z tego nie ma, to, to, to często czeka się na to i czeka, i czeka, i czeka i trzeba ponaglać, prosić, błagać i tak dalej, żeby wreszcie to nam łaskawie wysłano. Um, także to jest kolejny przykład. No i no, niestety często kwestie mortgage'u też, też, też mogą skomplikować czy opóźnić kupno. Jeżeli klient, jeżeli nie mamy oferty mortgage'u, to nie mamy mowy o wymianie kontraktów. Wymiana kontraktów to jest ten etap, kiedy to jest, to jest dopiero ten etap, kiedy obydwie strony są zobowiązane kontraktem do transakcji, tak? I dopiero wtedy można mówić o na przykład wymowie wynajmu. Także przy przy, w, na etapie wymiany kontraktów kupujący zobowiązuje się wartością dziesięć procent od, kup, od ceny kupna nieruchomości do transakcji. Zobowiązuje się do transakcji tym, tym depozytem i, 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 i dlatego musimy mieć pewność, że, że, ma, że będzie miał ofertę mortgage'u, tak? Że ma, musimy, musimy mieć ofertę mortgage'u, zanim zrobimy wymianę kontraktów. W przeciwnym razie możemy mieć sytuację, gdzie klient wymienił się kontraktami, przychodzi dzień completion, a, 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 a nie mamy pieniędzy, żeby zrobić, żeby dokończyć transakcję i klient może stracić swój depozyt. Także to są takie trzy najczęstsze chyba powody opóźnień. No, to tyle na ten temat i następnie chciałem, chciał, będę chciał pokazać parę dokumentów. Dziękuję za uwagę.